Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku z GTA 3. Jak widzicie, wstąpiłem do Ammu-Nation, troszkę go szukałem, ale w końcu znalazłem. Dzięki mapie na wiki. No dobrze, pewnie zastanawiacie się, po co jest mi broń. Broń na pewno do zabijania, ale dokładnie, po co mi broń? Próbowałem przejść telefon, gdy was nie było, że tak powiem. I miałem małego peszka, ponieważ nie mogłem sobie przypomnieć, jak się przechodzi daną misję. I dopiero po zasięgnięciu wiedzy z tak zwanej tuby przypomniało mi się, co trzeba było zrobić. Tak więc ja was zapraszam na misję. Zobaczmy, o co im chodzi. Królestwo Niebieskie.
Now hear this. Get your little self over to Bedford Point. There's a stash in an old jalopy I need quick smart now.
Pronto, pronto i stół czysty. Sucho. Dobra, no to jedziemy. Jak zauważyliście, mamy półtorej minuty, aby tam dojechać. A w zupełności to wystarczy, chyba że będę się <laughs> zakręcał tak jak teraz. Nie ma problemu z dojechaniem tam. To jest parking dość, no może nie jest duży, ale taki sporawy jest. Troszkę samochodów tam się mieści. No ale dobra. Jako że zauważyliście, że broń kupowałem, to mogę wam powiedzieć co nieco, po co mi ona jest potrzebna. W skrócie, będzie trzeba kogoś zabić. A, super spoiler, co nie? Kurczę, tylko ja takie daję. Dobrze, gdzieś tu był wjazd. Taki nielegalny, że tak to nazwę. Hopsa. Dobra, jesteśmy. Uwaga na kartony Hanki, które właśnie są twarde. No i dobra. Wsiadamy. Fajna muza nam się trafiła. <laughs> Ja też tak potrafię. No, tak więc widzicie, co będzie trzeba zrobić.
Wow, panowie, spokojnie, aż się na krześle zakręciłem. Halo, tu jestem. Auć. Dobra. Jeszcze nam został samochód do rozwalenia. Nie wiem, czy to nie jest ostatni, ale... Au, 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 wstawaj, wstawaj! <laughs> Misja zaliczona, fuck yeah! Tylko ja tak robię. Tyn, tyn. Szkoda, <laughs> że nie mamy już tego broni. No nic, kupi się, dużo nie wydałem, nie wiem ile tam, może 30 tysięcy. A podwieziesz mnie? Jak to nie? Dawaj samochód. Dobra. Zajechałbym do Ammunition, ale jeśli to będzie niezbyt trudna droga. Przyznam się szczerze. Tam dzwonił telefon. Jako że nie mamy go na mapie, nie zajeżdżam. I tak. A Asuka jaką misję nam proponuje, to wiem. I w sumie na razie jej nie zrobimy. Muszę się zastanowić, jak ją przejść. Ale pojedźmy do Raja. Raj? Chyba tak. Chyba Raj albo Raja. Nic, mniejsza w to. Sprawdźmy, co on od nas chce. Uciszyć kapusia.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witczak property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Okej. A broń dostałem? Wow, tylko granata. Granata. Granaty. No nic. Tym samochodem jak będziemy jechać, konwojowóz, o Boże, jak to brzmi, to raczej nam dużo złego się nie stanie, bynajmniej na razie. Jak widzicie, wszystko, co nam staje na drodze, po prostu no, z tej drogi zjeżdża.
Ciasno tu trochę. Ale okej. Jest i miejsce.
Yeah, the Rock of Liberty City. I'm DJ.
I co? I że ja mam tam wrzucić granata? Jak ja tam mam wrzucić granata? Jestem taki O Boziu. Wpadł? Nie wpadł. Czekajcie, bo ja tu będę rzucał te granaty do jutra, nie? Wpadł? Nie wpadł. Jasna cholera. Jest! Wpadł! To się nazywa talent. Za którym razem nie wiem. Wsiadaj! Dobra, tamtych załatwiliśmy. Teraz tego. Ojej. Oj, coś czuję, że znalazłem chyba samochód do przejścia misji od Asuki. Jedziemy na dół, kolego. Na koła, na koła, na koła. Dobrze. Ej, nie! A ty to kto? Wsteczny, wsteczny, szybko. <laughs> Nie wierzę. Druga <laughs> misja pod rząd tak samo. Ja to mam talent. <laughs> Ale dobra, bynajmniej przechodzimy. Dobra, tak więc gratisowo jeszcze trzecia misja od Raja. <laughs> Ja cię kręcę. To już jest talent. Druga misja pod rząd tak samo. Kurczę, ale przydałaby nam się jakaś broń, bo dostaniemy misję na czas i może być z tym problem, żeby tam dojechać do kupna. Wiem mniej więcej, jak dojechać. Znaczy wiem, jak dojechać, ale musimy znaleźć drogę główną. Czy to nie jest przypadkiem ta na lewo tutaj?
All your favorite commercials.
Sprawdźmy.
Great music, too. You're listening to Lips
Nie strzelać do mnie. Czy to jest droga główna?
You're tuned to Lips. Boy, I tell you, don't touch that radio.
To jest droga główna. I tu powinno być ammunition. Gdzieś. Tak?
Tam jest. A, dobrze pamiętałem. Dobra, tak więc chwilę pokampimy tutaj. Trzeba sobie zakupić sprzętu trochę. Witam pana. Bierzemy na razie wszystko. I w większości teraz będziemy brali Uzi. I te ostatnie, czyli z tego co widzę jest to Kałasznikow. Dobra, tyle nam starczy. Jak widzicie, dużo kasy nie wydaliśmy. Jedziemy do Raja. Zobaczmy, co on może od nas chcieć. Na przyszły odcinek postaram się załatwić konwojowóz. Jak głupio to nie brzmi. Dla mnie to jest wóz opancerzony. I spróbujemy sobie przejść misję od Asuki. A tymczasem towarzysze broni.
Hey, kid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <laughs> So, <clears throat> good luck.
Ty i te twoje korzonki. Nóg ci nawet nie widać. Jak ty tam siedzisz? No dobra, no może nie jest to misja na czas, ale tak jak zauważyliście, na pewno będzie strzelanina. I powiedzmy,
Witnesses turn up safe and sound.
że ja to tak powiem.
We've got a new friend for everyone.
Wybuchowo zakończymy odcinek.
He gets he wants but he's a bouncy because he's got springs for legs.
W sumie nie wiem, co tam do końca się stanie. Nie... Misję kojarzę, ale nie pamiętam, jak się ona toczy dalej tam do przodu.
For the whole family. Love you, Pogo. You bet. Help Pogo escape the evil research mean old scientist
Tak więc najpierw muszę dojechać cały i zdrowy.
Uh-oh, the pharmaceutical scientist is going to get you, Pogo.
Potem będziemy mogli...
Here you go, Pogo. Have a gold coin.
Przepuść mnie! Potem będziemy mogli dyskutować na ten temat.
Nazi scientists deserve shampoo manufacturers before they spit in your eye.
A bynajmniej kupiłem kamizelkę. Chociaż tyle dobrego.
Here you go, Pogo. Have a diamond. You'll guide Pogo through tons of fun adventures, including saving.
Dobrze, sprawdźmy, co takiego chce od nas kolega, przyjaciel, czy kto to tam jest.
I'm a marketing manager who lives in the suburbs and commutes to work on the highway. I live alone, so of course I needed a car that can see 12 and is equipped to drive across Arctic tundra.
Naszego <gasps> Widzieliście?
It just makes me feel
Tam był czołg!
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you.
Raj.
Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
A, to ty. No i oczywiście... Co ja mam niby wziąć? A tu masz, okej. Biorę wszystko. Coś ty. Ale wiesz, daj mi czołg. O, zamknięty. Bazuka też by się przydała, bym nie pogardził. O, paczuszka, to zabierzemy. Patrzcie, już 3. Widzicie, jaki jestem kolekcjoner? Wow. A, ty na wejściu tak do mnie? O, żeż cholera jasna. Kamizelka. Mój samochód! Gnidy jedne. Co jest? Jestem tutaj.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers.
<laughs>
Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops.
Dasz czołg? W garażu sobie schowam. Dun, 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 dun. Ta broń jest fajna. A wydamy troszkę pieniążków. Bylebym nie zginął od razu. No, resp się. Dobra, otworzyłeś czołg? Co za gnita. Otwieraj ten czołg! Bo go skopię i wybuchnie. No nic. Ale mamy za to samochód kartelu. O, teraz dopiero rytmy. No nic, dobra, to szkoda marnować waszego cennego czasu na to, jak dojadę do bazy.
Section with Iris.
A, tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się. Pa, pa!